Witajcie, kochani. Powiedzcie mi, jak to jest, że na tę samą sytuację każda z osób zareaguje w inny sposób? No na przykład ktoś mi powie, że jestem głupia. Ja zacznę się śmiać, powiem dzięki, dzięki, a ktoś inny na te same słowa e, się obrazi. Powie, że no, jak możesz mnie tak obrażać, to brak szacunku. E, no i będzie jej przykro. Otóż obie działamy z różnych programów. E, Mój program jest taki, że się śmieję, nic sobie z tego nie robię, a jej jest taki, że no bardzo emocjonalnie to odbiera i czuje się urażona, bolą ją te słowa. I tutaj powiedziałam ważną rzecz, że to nie sytuacja, nie historia, a właśnie emocje, ładunek emocjonalny, uczucia związane z tą sytuacją nas bolą. Jedno jest zrozumienie tego, że to właśnie uczucia są odpowiedzialne za to, że cierpimy, a nie sama sytuacja. A drugie to jest zajęcie się tymi uczuciami, emocjami, nie zamiatanie tego problemu pod dywan. Dopiero gdy przepracujemy te emocje w podobnej sytuacji, zaczniemy w inny sposób reagować. I o to właśnie chodzi, żeby się zmieniać na lepsze, żeby poprawić swój własny komfort życia.